Jesteś w niewłaściwym miejscu, proszę pani. To jest poligon, a nie miejsce turystyczne. Roześmiała się grupa młodych żołnierzy, gdy drobna kobieta weszła na teren poligonu. Miała na sobie srebrną wiatrówkę. Nic nie powiedziała, tylko podeszła do maszyny do wyboru celu. Położyła rękę na ekranie. System zahuczał, światła zaświeciły się na czerwono. Znak wywoławczy Czarna Wdowa został ponownie aktywowany. Cały poligon zamilkł. Nazywała się Marin Weiss, 35 lat, Europejka. Długie, czarne włosy związane nisko, drobna sylwetka, spokojne oczy, w których zdawały się kryć odległe burze. Miała na sobie proste dżinsy i srebrną wiatrówkę, niosąc zniszczoną skórzaną torbę, która wyglądała, jakby widziała lepsze dni. Maren przybyła do zachodniego centrum szkoleniowego z cywilnym dowodem tożsamości, rejestrując się na strzelanie rekreacyjne. Obiekt tętnił życiem, personel wojskowy, funkcjonariusze policji i weekendowi wojownicy, wszyscy doskonalący swoje umiejętności. Oficer przyjmujący, młody kapral Jenkins, zapytał, czy kiedykolwiek pani strzelała? Uśmiechnęła się łagodnie. Nie tak dużo, jakby się mogło wydawać. Grupa młodych żołnierzy za nią wybuchnęła śmiechem. Szeregowy Rodriguez, ledwie 21-letni, szturchnął kumpla. Jeśli trafi w cel, będę już zawsze pracować w kuchni. Maren nie zareagowała. Po prostu stała na końcu kolejki, trzymając skórzane rękawiczki. Cicha jak poranna mgła, jej postawa była zrelaksowana, ale było w niej coś, w sposobie, w jaki się poruszała, subtelna pewność, która świadczyła o doświadczeniach daleko odbiegających od cywilnego otoczenia. Żołnierze kontynuowali swoje kpiny. Jeden wskazał na jej drobną sylwetkę. Popatrz na te ramiona, czy ona w ogóle utrzyma karabin stabilnie. Inny wtrącił, może jest tu dla zdjęć na Instagramie. Wiecie, jacy są cywile. Pewnie chce pozować z bronią do swoich mediów społecznościowych. Trzeci żołnierz, sierżant Miller, dołączył do rozmowy. $20, że nawet nie załaduje prawidłowo magazynka. Maren czekała cierpliwie. Jej oddech był kontrolowany, miarowy. Coś w jej spokoju sprawiało, że powietrze stawało się cięższe, ale młodzi żołnierze byli zbyt zajęci swoimi żartami, by to zauważyć. Obserwowała wszystko. Układ strzelnicy, sprzęt, ludzi. Było to automatyczne, jak oddychanie. Kierownik strzelnicy, gburowaty mężczyzna imieniem Carson, z 30-letnim stażem służby, zerknął na jej dokumenty.
Tu jest napisane, że chce pani spróbować strzelania na daleki dystans. To zaawansowana sprawa, proszę pani. Może zacznie pani od czegoś prostszego. Mamy kilka ładnych 22, które mogą być bardziej w pani tempie. Będę w porządku, powiedziała cicho Marin. Jej głos niósł pewność, którą Carson prawie przeoczył. Carson wzruszył ramionami. Pani pieniądze. Tylko niech pani nas nie wini, gdy nie trafi pani w stodołę. I proszę, na miłość boską, niech pani nie celuje tą rzeczą w nikogo. Kolejny śmiech rozległ się po obiekcie. Palce Marin dotykały krawędzi jej rękawiczek. Nerwowy nawyk, a może coś zupełnie innego. Rękawiczki były dobrze zużyte, wykonane z wysokiej jakości skóry, która została wyrobiona przez lata użytkowania. Gdy nadeszła kolej Marin, nie wybrała broni ze stojaka jak wszyscy inni. Zamiast tego podeszła bezpośrednio do panelu sterowania systemu, wyrafinowanego urządzenia, które zarządzało wyborem celu, parametrami strzelnicy i rejestrowało dane dotyczące wydajności. Bez wahania położyła rękę na skanerze biometrycznym. System zamarł na chwilę, przetwarzając coś, czego nie napotkał od lat. Potem nagle przełączył się w tryb czerwony, alarmy cicho dzwoniły, a na ekranie wyświetliło się pogrubionymi literami: zgodność biosygnału Czarna Wdowa, status aktywowany. Pracownik cofnął się, jego twarz zbladła. Czarna Wdowa. Myślałem, że to tylko legenda. Czy to nie jest kod jednostki głębokich operacji? Oficer, który przeglądał dokumenty w tylnym biurze, wybiegł. Podpułkownik Hayes, człowiek, który brał udział w działaniach wojennych na trzech różnych frontach. Spojrzał na Marion, a jego twarz pobladła. Pani. Jest pani jedyną ocalałą z czerwonej strefy sektora 4. Ludzie zaczęli szeptać między sobą. To jest ten duch, który wyprowadził cały oddział z piekła, a potem zniknął z wszelkich rejestrów. Młodzi żołnierze, którzy się śmiali, nagle poczuli, że głos uwiązł im w gardle. Atmosfera zmieniła się, jak nadciągający front burzowy, ciężka od napięcia i nagłego szacunku. Carson sprawdził swój terminal komputerowy, jego ręka lekko drżała. Proszę pani, ten system jest klasyfikowany wojskowo. Nie powinien nawet rozpoznawać cywilnych odcisków palców. Cholera, nie powinien już nawet uruchamiać tych protokołów. Marin spojrzała na ekran tymi samymi spokojnymi oczami, nie okazując zaskoczenia reakcją systemu. Czasami systemy pamiętają to, o czym ludzie próbują zapomnieć. Starszy instruktor, sierżant sztabowy Martinez, podszedł ostrożnie. Był w służbie od 20 lat. Widział rzeczy, które nawiedzały jego sny i zostawiały blizny na jego duszy. Czarna Wdowa była oznaczeniem dla samodzielnych operatorów, którzy którzy robili rzeczy, których inni nie mogli przeżyć, operacje, które były tak tajne, że nie miały prawa istnieć. Komputer wciąż się aktualizował automatycznie, wyświetlając informacje, które nie powinny być dostępne. Ostatnia aktywność 2012. Status misji klasyfikowany. Współczynnik przeżywalności 100% dla chronionego personelu. Ocena zagrożenia maksymalna. Szeregowy Rodriguez, ten, który żartował z obowiązków w kuchni, podszedł niepewnie. Proszę pani, my nie wiedzieliśmy. Marin odwróciła się do niego, jej głos łagodny, ale niosący autorytet, który sprawił, że wszyscy słuchali. Nie mieliście wiedzieć. O to właśnie chodziło. Najlepsze operacje to te, które nigdy się nie wydarzyły. Strzelnica wypełniła się dziwnym napięciem. Inni strzelcy przerwali swoje ćwiczenia, przyciągnięci zamieszaniem. Wszyscy zdawali się czuć, że są świadkami czegoś niezwykłego, czegoś, co zmieni sposób, w jaki postrzegają świat. Martinez otworzył więcej plików na swoim tablecie. Jego uprawnienia bezpieczeństwa pozwalały mu na dostęp do fragmentów informacji. Tu jest napisane, że prowadziła pani operacje ratunkowe w strefach, gdzie satelity nie mogły nawet utrzymać kontaktu. Jak to możliwe? Uczysz się pracować z tym, co masz, odpowiedziała po prostu Maren. I uczysz się, że czasami najważniejsze misje to te, gdzie nikt nie wraca do domu jako bohater. System ponownie wydał sygnał dźwiękowy, oferując opcje, które nie były dostępne kilka chwil wcześniej. Dostępne protokoły taktyczne, autoryzować zaawansowane scenariusze szkoleniowe. Carson spojrzał na ekran, potem na Maren. W jego wyrazie twarzy mieszały się zmieszanie i szacunek. Proszę pani, te protokoły są powyżej mojego poziomu uprawnień. Nie mogę nawet zobaczyć, co zawierają. System oferuje scenariusze szkoleniowe, których nigdy wcześniej nie widziałem. Hayes podszedł bliżej, jego głos ściszył się do szeptu. Te protokoły zostały opracowane dla sytuacji, w których konwencjonalne taktyki wojskowe zawodziły. Są przeznaczone dla operatorów, którzy działają samotnie w środowiskach, gdzie wsparcie nie nadejdzie. Marion powoli zdjęła rękawiczki, odsłaniając dłonie, które opowiadały własną historię. Zrogowaciałe, w specyficznych miejscach, małe blizny, które świadczyły o latach posługiwania się bronią i sprzętem. Wzięła standardowy karabin ze stojaka, nie dokonała żadnych regulacji lunety, nie sprawdziła balansu, nawet nie zbadała dokładnie broni. Spokojnie powiedziała, chcę tylko sprawdzić, czy nadal utrzymuje celność na 800 metrów.
Na 800 metrów. Na strzelnicy zapadła cisza. 800 metrów to poziom ekspercki w strzelectwie, rodzaj dystansu, który wymaga lat treningu i idealnych warunków. Większość strzelców rekreacyjnych nie mogła trafić w cel z połowy tej odległości. Przez następne 10 minut wystrzeliła 6 razy. Każdy strzał przebił środek tarczy z mechaniczną precyzją. Nie było wahania, żadnej korekty między strzałami, tylko stały rytm, który świadczył o pamięci mięśniowej tak zakorzenionej, że stała się instynktem. Z każdym pociągnięciem spustu ekran automatycznie się aktualizował. Wykryto wzorzec taktyczny. Czarna wdowa. Potwierdzono. Wzorzec strzelania zgodny z danymi historycznymi. Instruktor szkolenia, mężczyzna, który trenował olimpijczyków, pochylił głowę i podszedł do przodu. Kiedyś studiowałem strzelanie z dokumentów oznaczonych jako technika numer 7, wzorzec ducha. To była pani. Marin spojrzała w dal, jej głos niósł ciężar wspomnień. Nie zbieram osiągnięć, po prostu trzymam się nawyku, by nie pozwolić kolegom zginąć przede mną. Ludzie gorączkowo przeszukiwali zapisy systemu, ich uprawnienia bezpieczeństwa ujawniały fragmenty historii, która została celowo pogrzebana. Marin była dowódcą jednostki głębokich operacji Wilcze Echo, wymazanej z systemu, ponieważ nie można było potwierdzić ocalałych po ich ostatniej misji. Dziś system został ponownie aktywowany, ponieważ po raz pierwszy od 12 lat jej sygnatura biologiczna ponownie pojawiła się w oficjalnej bazie danych. Ale historia była głębsza, niż ktokolwiek się spodziewał. Martinez znalazł klasyfikowane fragmenty, które sprawiły, że jego ręce się trzęsły. Wilcze Echo zostało wysłane do stref, gdzie inne jednostki miały 90% strat. Pod dowództwem Czarnej Wdowy nie mieli żadnych strat własnych podczas 14 misji. Jak to możliwe? Zapytał Carson, jego głos ledwie słyszalny. Marin odłożyła karabin z taką samą ostrożnością, jaką okazywała przez całą demonstrację. Uczysz się widzieć nadchodzącą śmierć, zanim ona zobaczy ciebie. I uczysz się, że czasami jedynym sposobem na uratowanie wszystkich jest wejście w ciemność samotnie. Młody żołnierz, który wcześniej kpił, stał teraz na baczność. Jego twarz była blada. Proszę pani, co się stało z wilczym echem? Oczy Marion stały się odległe, jakby widziała duchy, które tylko ona mogła dostrzec. Zostaliśmy wysłani, aby wydostać córkę dyplomaty ze strefy wojny. Wywiad się mylił, to była pułapka. Wróg wiedział, że nadchodzimy. Przerwała. Jej głos stał się cichszy, bardziej kontrolowany. Rozkazałam mojemu zespołowi wycofać się na pozycję wtórną. Powiedziałam im, że stworzę dywersję i spotkam się z nimi w punkcie zbornym za 6 godzin.
Ale nie dotarła pani do punktu zbornego, powiedział Martinez. Na jego twarzy pojawiło się zrozumienie. Dotarłam, ale nie mogłam pozwolić im znaleźć punktu ewakuacji, więc poprowadziłam wroga dalej w głąb strefy, sprawiając, że myśleli, że cały zespół porusza się w tym kierunku. Zanim wydostałam się z walki 3 dni później, mój zespół został uznany za poległy w akcji. Misja została sklasyfikowana na najwyższych poziomach. Oficjalnie byłam martwa. Ekran komputera migotał, wyświetlając informacje, które nie powinny być dostępne. Raport misji, ewakuacja pomyślna, straty cywilne 0, straty własne 0. Status operatora zaginiony w akcji, przypuszczalnie poległy w akcji. Hayes podszedł do przodu, jego głos wypełnił się podziwem. Ale pani przeżyła, wydostała się pani z terytorium wroga sama. Przeżycie to nie to samo, co życie, odpowiedziała Marin. Jej słowa niosły ciężar, który sprawił, że wszyscy w pomieszczeniu poczuli powagę jej poświęcenia. Przez 12 lat byłam duchem, brak tożsamości, brak danych, brak domu. Po prostu przenosiłam się z miejsca na miejsce, upewniając się, że umiejętności nie rdzewieją, upewniając się, że pamiętam, dlaczego są ważne. Młodzi żołnierze spojrzeli na siebie, wstyd widoczny na ich twarzach. Kpili z kogoś, kto poświęcił wszystko dla ludzi, których nigdy nie spotka, kto wybrał niesienie ciężaru zapomnienia, aby inni mogli żyć. Rodriguez podszedł do przodu. Jego głos łamał się. Proszę pani, przepraszam, nie wiedzieliśmy. Nie mieliście wiedzieć, powiedziała łagodnie Marin. Dlatego to działa. Maren odrzuciła zaproszenie na szkolenie, które Hayes jej zaoferował, szansę powrotu do służby czynnej, możliwość odzyskania oficjalnej tożsamości. Poprosiła tylko o odzyskanie jednego przedmiotu z magazynu broni, pamiątkowej kuli z grawerem. Uratuj jedną osobę, to wystarczy. Była to niestandardowa amunicja, nigdy nie wystrzelona, którą jej zespół wykonał dla niej po ich 13. udanej misji. Nosiła ją podczas każdej operacji po tym, jako przypomnienie tego, co najważniejsze. Przed odejściem zostawiła odręcznie napisaną notatkę na biurku Carsona. Jeśli spotkasz kogoś, kto mało mówi, nie śmiej się. Mógł powiedzieć za dużo ludziom, którzy zostali w tyle. Najcichsza osoba w pomieszczeniu może być tą, która krzyczała najgłośniej, gdy liczyło się to najbardziej. Tydzień później strzelnica numer 9 została oznaczona małą tabliczką. Czarna wdowa. Ta, która nie potrzebuje rozkazów. Ta, która nikogo nie pozwoli umrzeć, jeśli jeszcze oddycha.
Młodzi żołnierze nigdy nie zapomnieli tego dnia. Zaczęli traktować każdego gościa z szacunkiem, wiedząc, że bohaterowie nie zawsze wyglądają tak, jak pokazują nam filmy. Rodriguez przeniósł się do operacji poszukiwawczo-ratowniczych, zainspirowany ideą, że ratowanie życia jest ważniejsze niż ich odbieranie. Carson trzymał notatkę Marin w szufladzie biurka, czytając ją, gdy tylko poczuł pokusę, by ocenić kogoś po wyglądzie. Kiedy przychodzili nowi rekruci, mówił im: umiejętności można nauczyć. Charakter zdobywa się poprzez wybory, o których nikt inny nigdy się nie dowie. Martinez odszedł na emeryturę 6 miesięcy później, ale nie wcześniej, niż dodał nową sekcję do instrukcji szkoleniowej. Pamiętaj, że najgroźniejsza osoba w pomieszczeniu jest często najcichsza. Nie dlatego, że ukrywa coś mrocznego, ale dlatego, że widziała już wystarczająco dużo ciemności na kilka żyć. System utrzymywał jej rekord aktywny, choć nigdy nie wróciła. Czasami późno w nocy Martinez zastanawiał się, gdzie jest, co robi. Miał nadzieję, że znalazła spokój, jakiś sposób na życie z ciężarem bycia duchem. Ale w głębi serca wiedział, że ludzie tacy jak Marion Weiss nie odchodzą na emeryturę. Po prostu znajdują nowe sposoby, by stanąć między niewinnymi a ciemnością. Stają się strażnikami, o których nikt nie wie, obserwatorami, którzy chronią z cienia. Hayes złożył raport poprzez tajne kanały, rekomendując zachowanie protokołów Czarnej Wdowy i traktowanie wszelkich przyszłych operatorów pasujących do jej profilu z najwyższym szacunkiem i uwagą. Otrzymał prostą odpowiedź. Zrozumiano. Obserwujemy innych. Legenda Czarnej Wdowy żyła dalej, nie w oficjalnych rejestrach, ale w sercach tych, którzy rozumieli, że prawdziwe bohaterstwo nie potrzebuje uznania. Ono po prostu musi być. Marin nie krzyczała, nie podnosiła pięści, ale jeden jej dotyk wystarczył, by cały system ją rozpoznał. Są wojownicy. Nikt ich nie nazywa bohaterami, bo nie wracają, by opowiedzieć historię. Wracają tylko po to, by inni mogli żyć. W świecie pełnym hałasu, jeśli spotkasz kogoś, kto się nie chwali, bądź ostrożny. Mógł uratować więcej żyć, niż kiedykolwiek się dowiesz. Żyj z życzliwością i nigdy nie śmiej się z kogoś tylko dlatego, że nie wygląda jak typowy bohater. Prawdziwi bohaterowie to ci, którzy nigdy nie potrzebowali udowadniać, że są bohaterami. Po prostu żyli tym cicho, w chwilach, gdy nikt nie patrzył i nikt nigdy się nie dowie. Pamiętaj o Marian Weiss. Pamiętaj, że siła nie zawsze jest głośna, odwaga nie zawsze jest oczywista, a najważniejsze bitwy często toczą się przez ludzi, których nazwiska nigdy nie znajdą się w książkach historycznych. Bądź życzliwy, nigdy nie wiesz, czyje życie od tego zależy.